W dniu wczorajszym mieliśmy okazję uczestniczyć w akcji ewakuacyjnej jednego z obozów w powiecie ostródzkim. Dziś jesteśmy w tym obozie w powiecie nidzickim, który był dwukrotnie ewakuowany. Raz, tak powiedziałbym, prewencyjnie, a w dniu wczorajszym także konieczna była ewakuacja ze względu na rzeczywiście niebezpieczną sytuację. Wszystkie te zdarzenia miały charakter, który miał zapobiec niebezpiecznym sytuacjom. Wszystkie zakończyły się bezpiecznie, bez żadnych, bez żadnego uszczerbku na zdrowiu dzieci. Tam w obozie w powiecie ostródzkim zapewniona została dzieciom pomoc psychologiczna, no i wszelka potrzebna pomoc, aby, aby tę ewakuację spokojnie przeżyły. Tutaj dzieci powróciły do swojego obozu, który dalej się odbywa, ale uważam za konieczne przypomnienie tych zasad bezpieczeństwa. Wyciągamy jako państwo wnioski także z tych, jako państwo, ale jako ta, także organizacje harcerskie, służby państwowe odpowiedzialne za, za bezpieczeństwo. I takim wnioskiem, jednym z wniosków wyciągniętych z tragicznych wydarzeń w dwa tysiące siedemnastym roku było podpisanie porozumienia pomiędzy związkami harcerskimi, Państwową Strażą Pożarną i Lasami Państwowymi, mówiące o współdziałaniu, o współpracy w, w związku właśnie z organizacją letnich obozów na terenach leśnych, bo to te miejsca są szczególnie narażone na niebezpieczeństwo.
Tak jak w medycynie najważniejsza jest profilaktyka, tak i przy organizacji obozów. Zapobiegamy, ćwiczymy ewakuację, zapoznajemy uczestników oraz kadrę wypoczynku z regulaminami, tak by w razie potencjalnej ewakuacji bądź innych groźnych zdarzeń wszyscy byli gotowi. A gdy takie sytuacje już nadchodzą, przede wszystkim opanowanie i spokój, ponieważ wszyscy jesteśmy zapoznani z procedurami, wszystko jest tak, jak powinno się odbyć. Głowa jest spokojna, że wszyscy są bezpieczni, wiedzą, co robić po kolei. Z tego miejsca też chciałabym podziękować wszystkim służbom, które są z nami w stałym kontakcie. Straży Pożarnej, Policji, wszelkim kuratorium oraz służbom lokalnym, ponieważ dzięki nim i dzięki tej stałej współpracy jesteśmy w stanie zrobić bezpieczny wypoczynek dla naszych uczestników. Też chciałabym podziękować swojej kadrze, która w sytuacji zagrożenia zadziałała perfekcyjnie i dzięki nim wszyscy jesteśmy bezpieczni.
Pamiętajmy o tym, żeby nie tylko myśleć o nawałnicach, które mogą nadejść, ale trzeba myśleć także o różnych innych zagrożeniach typu pożar w lesie. Też to jest olbrzymie zagrożenie dla takich, dla takich obozów. Proszę pamiętać o przestrzeganiu tych zasad bezpieczeństwa na co dzień, nie tylko podczas zdarzeń, które mają miejsce tragicznych, ale takich zdarzeń na, na co dzień. Na co dzień, żebyśmy pamiętali o tym, żeby dzieci, które uczestniczą, żeby kadra, która uczestniczy, wiedziały, gdzie się udać, w które miejsce się udać na wypadek jakiegokolwiek zagrożenia, żeby umiały obsłużyć podręczny sprzęt gaśniczy, który jest na obozach, czy w którym obozy są wyposażone, po to, żebyśmy nie musieli przeżywać jakiejkolwiek kolejnej tragedii, jaka to miało mieć miejsce w Suszku.